W końcu mamy te upragnione trzy punkty, wygrywamy w Słupsku z Gryfem dwa do zera. Pewnie to zwycięstwo smakuje po takiej gorszej części tego sezonu wyjątkowo.
Na pewno to zwycięstwo smakuje inaczej po takiej passie, to można powiedzieć. Jeszcze na takim terenie, gdzie kibice no, nie lubią nas, dało się to odczuć, ale to my mamy trzy punkty, to my wracamy do Bytowa z punktami i co mogę powiedzieć? I mam nadzieję, że maszyna ruszyła.
No ty dzisiaj zagrałeś naprawdę dobre spotkanie. Na początku e, wywalczyłeś rzut karny, który niestety nie udało się zamienić na bramkę. <clears throat> Potem wyprowadziłeś nasz e, zespół na prowadzenie. No chyba dzisiaj e, zawodnik spotkania, można tak powiedzieć.
No czułem przed spotkaniem, że dziś to będzie ten dzień, że czuję moc w nogach. To czułem i no po prostu chciałem jak najbardziej pomóc zespołowi.
Przed nami teraz e, dalej lecimy z maratonem. W ciągu e, tych i tego i następnego tygodnia aż cztery mecze. Jeden już za nami, teraz w sobotę w Mickiewicza trzynaście z Jantarem Ustka. Jak zapatrujesz się na to sobotnie spotkanie?
My przed nikim w tej lidze mam wrażenie, że się nie poddamy. Będziemy walczyć w każdym meczu o trzy punkty i mam nadzieję, że z Ustką wygramy.